Nasza szkoła w projekcie Szkoła Dialogu jest od roku dwa tysiące dziewiętnastego. Wtedy pierwszy raz z klasami humanistycznymi wzięliśmy udział. No i wzięli, zrobiliśmy pierwszy raz tą wycieczkę po Pniewach. Źródła, które wtedy uzbieraliśmy, no, były szczątkowe. No i tak z biegiem lat, pandemia, jakieś szukanie w archiwach, po lokalnych tu historykach spowodowało, że mieliśmy tych materiałów już coraz więcej. Mieliśmy cztery spotkania z edukatorkami tutaj w Pniewach. No i dzisiaj mamy finał tych zadań, ponieważ w naszej szkole jest, odbywa się dzisiaj Dzień Naukowca. Od rana warsztaty, które miały nauczyć młodzież naszą ze szkoły tutaj pniewskiej e, kultury, religii, historii Żydów, tak, w Polsce i na świecie.
W szkole y, uczymy się teorii, a tutaj mogłam poznać y, praktykę, dowiedzieć się tak naprawdę, co robią na co dzień Żydzi, jakie posiłki jedzą. Y, mogłam ich spróbować nawet. Nauczyłam się pisać po hebrajsku.
Uczyliśmy się żydowskiego tańca.
Moja grupa tworzyła na przykład świeczki hawdelowe i opowiadała o święcie Hanuka, a samą wycieczkę przeprowadziliśmy przez Pniewy od rynku, opowiadając krótką historię chronologicznie, tak jak to Żydzi tutaj żyli. Potem zwiedziliśmy synagogę oraz ulicę, szkołę i więzienie żydowskie, które tutaj również się znajdowało. No i razem miło spędziliśmy czas, opowiadając sobie nawzajem, dzieląc się wiedzą.
Mimo że mieszkałam długi czas w Pniewach, to bardzo mało wiedziałam o Żydach, którzy mieszkali w Pniewach. Tak naprawdę wszystkiego dowiedziałam się y, poprzez Szkołę Dialogu.
W pamięci zapadły mi ostatnie zajęcia, kiedy rozmawialiśmy o życiu Żydów w Polsce po wojnie i o tym, jak rozwijała się ich kultura, jak ciężko im było tutaj się odnaleźć i też cały ten proces ich życia, że jak opuszczali stopniowo i jakie przykrości ich spotykały na drodze tutaj. Polacy nie chcieli jakby zaprosić tych Żydów do swojej kultury, do za, zaakceptować ich w społeczeństwie, że nadal te przeświadczenia stawiały przed nami mury. Nie miałam szansy tego poznawać na przykład w mojej podstawówce. No, jakoś nigdy o tym nie mówiliśmy.
Będę mogła opowiadać innym na temat tego, co się znajduje tutaj.
Święta Urszula Ledóchowska, która założyła szkołę sto lat temu, Ona głosiła taką wielokulturowość, no bo ona, ona sama taka była, mówiła kilkoma językami, e, mieszkała w różnych krajach. No więc my stwierdziliśmy, że ten projekt się wpisuje w program wychowawczy szkoły, dlatego przystąpiliśmy do tego projektu. No, w naszej szkole to, że jesteśmy szkołą katolicką, nie znaczy, że my jesteśmy też tacy zamknięci.
Tych ludzi już nie ma. I jeżeli ludzi nie ma, to należałoby zaszczepić w nas tę pamięć, byśmy przekazywali to dalej. Bo jeżeli nie ma pamięci, no to nie ma niczego, nie mamy do czego wracać.